Siema, z tej strony Krzychu, witam na kanale Grajbuda kropka P L. Yy, Pozdrawiam oczywiście moich widzów. A jeśli trafiłeś do mnie na kanał pierwszy raz, zapraszam do subowania. Moi drodzy, dzisiaj gramy sobie w, yy, zagramy sobie w grę Pit Fighter z dziewięćdziesiątego roku od Atari. Yy, swoją drogą to Interco, które teraz widzicie, to robiło wrażenie wtedy na automatach. Co ciekawe, dwa lata przed Mortalem ta gra wyszła, więc te postacie digitalizowane yy, już były wcześniej. Z tego co pamiętam, kojarzę, to chyba druga gra w historii, która używała digitalizowanych y, takich właśnie postaci y, w grze. Robionej na blue screenie jeszcze, z tego co pamiętam. Y, I fajnie to wygląda. No. Pamiętam, że y, pierwsza chyba była to jakaś japońska, właśnie z tymi digitalizowanymi postaciami, była jakaś japońska bijatyka. Y, poczekajcie, zerknę sobie w neta, to wam powiem. Y, Reikai Doshi. Chiński egzorcysta. Tam chyba takimi kukiełkami, z tego co kojarzę, się grało. Właśnie też tak poklatkowo chyba robione te ruchy były. No nieważne. Ale nas nie będzie interesować wersja arcade'owa dzisiaj, bo arcade'ową wersję ogrywałem kiedyś na moim kanale. To było w, bodajże w serii Przejdźmy gierkę, jak ktoś zainteresowany, no to tam przechodziłem tą grę właśnie, którą teraz widzicie, arcade'ową. Nas będzie interesować wersja na Sega Master System, jedna z wielu wersji, bo ta gra wyszła nawet na Commodore, na Z X Spectrum, wersji było Multum, Amiga, Atari S T, Super Nintendo, Genesis. Także my sobie dzisiaj ogramy wersję na Sega Master System, bo nigdy w nią nie grałem, to będzie pierwszy mój gameplay w tą grę. Także co, zmieniamy sprzęt i i ogrywamy na Master System. Ok, witam na docelowym sprzęcie dzisiejszym. <laughs> Gramy oczywiście na moim Mega Drive'ie z Everdrive'em. O, tutaj jest wpięty. A gramy na takim joy, joypadzie. Niby pisze na nim Sega, ale to jest, wiecie, taki podrobiony, skupiony za parę groszy na Allegro. A dlaczego kupiłem? Bo ma sześć przycisków. Ja oryginalne, oryginalne te pady to mam te trzy przyciskowe, a do grania w Street Fightera i tak dalej, no to fajnie gra się sześcioprzyciskowym. Yy, fajna muzyczka przygrywa nawet na tej wersji Master System, yy, tego Pit Fightera. Zobaczmy, zobaczmy sobie Jak to będzie wyglądać dalej. Nacisnąłem C, no to mamy jakieś opcje. Możemy sobie zmieniać, yy, od którego levelu możemy zaczynać. Oczywiście stopień trudności zostawię easy. Yy, liczba graczy. Dźwięk oczywiście na on. No i tu mamy jakieś opcje na dwóch graczy, czyli wybór postaci i tak dalej. I typy gry. Ciekawe ile typów gry. Trzy. Ciekawe czym się różnią. Dobra, wciśnijmy. Mm, przycisk pierwszy zmiana, przycisk drugi to exit. No to dajemy drugi, czyli C w tym wypadku u mnie. No i A teraz wciśniemy, zobaczmy. Mamy Baza, mamy Taja i mamy Kato, czyli te postacie, które były na arcade'zie. Oczywiście ja zagram Tajem, bo nim zawsze lubiłem grać, ale zagram każdym po razie, zobaczyć, nie, jak to, to, jak to, wy, jak to się sprawuje wszystko. O, a czemu nie ma muzyki? Tu mamy uderzenie, tu mamy piąchę. Do góry piącha to jest skok, do góry plus kopnięcie to jest wyskok. No, minus za to, że nie ma muzy. O, a czemu nie dobija? Kopę go i nie dobija gnoja. A ten special mamy? O, jest. O, czemu nie mogę zrobić? Aha, bo te trzy kropki przy, przy moim mm, obrazku y, tam u góry w lewym rogu to, to chyba jest oznaczenie tych specjali trzech. Do dupy. Na, na tym. Na arcade'zie jest to normalny cios. Nie ma żadnych ograniczeń. To już mi się nie podoba. I że muzyki nie ma, też mi się nie podoba. Chociaż postacie wyglądają, wyglądają w miarę fajnie. I się ruszają w miarę fajnie. Zobaczcie, jak se chodzą. Nawet podobnie jak na arcade, na wersji arcade. No dobra, no. To jest tylko osiem bitów, no to nie ma co oczekiwać cudów. Dobra, najebałem tego Executionera, czy jak on się tam nazywa. O, to też było na arcade'zie, tylko kasa się pojawiała pod, pod tym wózkiem widłowym. No ale dobra. A w sumie co do wersji arcade, nie? No to był bardzo u nas oblegany i lubiany ten automat. Chociaż była trudna gra, bo tam się energia nie odnawiała, nie? W ogóle u nas y, dosyć fajne te gierki na automatach były. Nawet w, dosyć też wcześnie po ich premierach, no bo to ten, nie wiem, ten y, Pit Fighter to się pojawił, nie wiem, w dziewięćdziesiątym drugim roku, no a premierę światową miał w dziewięćdziesiątym. No to jak na małą mieścinę u nas, no to jest i tak. Tylko pewnie te wsady do tych arcade'ów to były jakieś, y, jakieś pirackie, no bo co, co to mogło być, nie? Dobra, weźmiemy skrzynkę i mu na łeb wrzucę. O ty gnoju.
No, chciałem mu rzucić skrzynkę na łeb, to mnie rozjebał. Jeszcze powera zebrał. Fuck, fajfus. Wypadł. Mogę zebrać to? Nie mogę. To jakaś flaszka leży czy co? Pamiętam jak dzisiaj, jak yy, przy, się przyszło do, do budy po szkole, a tam kurde Pit Fighter, nie? Ten, te intro rozwalało, nie? Coś tam wcześniej żeście widzieli na tej wersji arcade. No to był kosmos, wtedy ludzie mieli Commodore, jakieś Atari, yy, Spektrumy. Yy, nie wiem, czy ktoś w ogóle Amigę miał w dziewięćdziesiątym pierwszym czy drugim roku. No pewnie ktoś tam miał, jak to był bogaty i miał wujka w Niemczech albo w Ameryce, nie? Albo matkę. No to mieli, tam parę osób miało. Ja to z Genesisa dopiero Mega Drive'a w dziewięćdziesiątym czwartym yy, albo końcem dziewięćdziesiątego trzeciego sobie kupiłem. No to był już kosmos wtedy, nie? Jeździło się do Krakowa, do Wandy, yy, wymieniało się kartridża, bo kupowało. Najebał mnie. Continue. Lub później, troszkę później na giełdę do El, pod Elbud. Ale mniejsza z tym. Pamiętam, też wchodzi, jakbym dzisiaj wchodził na automaty do, do, do tej budy, nie? No to były dwa bartopy stałe na takiej szafce z yy, normalnego jakiegoś kredensu czy coś. I na ty, w tych bartopach był Midnight Resistance w jednym, a w drugim był yy, Tetris. Czasami ten Tetris się zmieniał na Metro Cross od Namco. Yy, kiedyś ogrywałem yy, tego Metro Crossa u mnie na, na kanale. Yy, biegało się takim gostkiem, skakało się po... Spierdoliło. Zapierdolił mi powera. Biegało się takim gostkiem po metrze, puszki się gniotło. Yy, na czas taka ten, yy, ta gierka była, albo na deskorolce się jechało. No i te dwa bartopy właśnie stały yy, przy wejściu. Dalej był Pit Fighter właśnie. Dalej był Prisoner of War. Jak ktoś kojarzy arcade'ówki, to wie, o co chodzi. A, dobra, trafiłem śmiecia. Yy, Prisoner of War. Yy, dalej był Alpha Mission chyba, taka strzelanka, z tego co kojarzę. Nie jestem pewny, ale chyba tak. Yy, Cabal. I, i coś jeszcze tam było w rogu. Tak, tego się zmieniały, kurde. A tak mi zapadło w pamięć właśnie, yy, jak zobaczyłem tego Pit Fightera wtedy pierwszy raz, na to intro, nie? Tak, to tak mi zapadło w pamięć. Co tam w tym rogu jeszcze stało, kurde? Final Fight! Jak mogłem zapomnieć o Final Fightie? Przecież ja tam kupę kasy straciłem. No, takie wtedy, wtedy yy, giery na osiemdziesiąt procent, nie jestem w stanie powiedzieć na sto procent, że to było akurat to, ale tak, tak na dziewięćdziesiąt procent te gry wtedy były. Tak mi zapadło w pamięć właśnie to intro tego Pit Fightera, nie? No to kosmos był na tamte czasy. No i w ogóle te postacie i wszystko, no. Tam się długo nie grało, to na jednej blaszce, pamiętam, były takie yy, Z mosiądzu te automaty, te żetony. To nie były te takie powyginane, tylko normalnie płaskie, one były większe od jakiejkolwiek monety. I normalnie się kupowało żetona, rzucało się i, i się grało, nie? Z mosiądzu. Dzisiaj mosiądz jest w cenie, tak podejrzewam, że, <laughs> że automa-, automaty by takich <laughs> żetonów nie miały. W późniejszym terminie, jak już były więcej tych swego czasu, w najlepszych latach to było ze trzy salony u nas, nie? To później już porobili po prostu dobijanie kredytów, nie? Przyciskiem tam szefo do, dorzucał, szło się, płaciło się kasę na dwójkę, ponumerowane były yy, maszyny i mówiło się na dwójkę trzy kredyty szefie. No dobra, no to, no to dawał trzy kredyty na dwójkę i tyle, nie? No, ja myślę, że to było nawet dobre rozwiązanie, bo zapłaciłeś albo miałeś kasę, wrzuciłeś sobie kredyta na jeden automat, później szłeś, wrzucałeś na drugi. Czasami też, wiecie jak było za gówniarza, nie? Niektórzy byli skurwielami <laughs> od dzieciństwa, więc jak ktoś sobie dobił dwa kredyty i na przykład ktoś grał, nie? Na przykład ja grałem sobie w autom- na automacie w jakiś tytuł, nie? I byłem skurwielem, znaczy tak mówię przykładowo, bo tam nie nękałem innych, nie? Ale jakiś gnój był, grał sobie w jakiś tytuł, ktoś sobie dobił kredyta, zamiast, wiecie, swój kredyt zużyć yy, i odejść od maszyny, to dobijał kogoś kredyt. Później mówił, oddam ci później, oddam ci później. To wie, wiecie, jak to wygląda. O, coś się kaszani. Czyżby Everdrive miał jakieś problemy z tą grą? Może to być, no bo to jest Master System w końcu, nie? No i Angel dostała. Znowu mamy wózek widłowy. Jak tak dalej pójdzie, przejdę całą grę, kurde. <laughs> A już kiedyś mówiłem, były w najlepszych czasach trzy chyba te salony, już nie pamiętam, lub cztery. Najgorszy był na salon, na dworcu P K, P K S, nie? Autobusowym. Tam taki stary dziad prowadził to. Kurwa, zawsze miał stare tytuły z dziesięć lat starsze niż gdzie indziej. Wciskali mu chyba yy, inni, nie? Bo oni się tam wymieniali z tymi, yy, wymieniali się z tymi, yy, tymi wsadami. To pewnie mu wciskali najgorszy syf, a on brał to, bo się gówno znał na tym, nie? O, krew tryska fajnie tutaj. Tego Harley'owca tu naparzamy. C C Rider. No wstawaj, gnoj. No nie ma dobijania, kurde. Trafiony.
No gnoju. Podniosę to? Mam. Podniosłem gwiazdkę ninja. No wstawaj, śmieciu. Brakuje tu tych beczek, tych krzeseł, tych, jak się te krzesła nazywają, barowe? Zapomniałem, jak się to nazywają fachowo. Te barowe takie na tych nóżkach długich. Takie, które mam przy automacie. Nimi się tu naparzało po głowach. No dobra. Lecimy dalej. Znowu grudge, grudge match. No te dźwięki uderzania yy, to są chujowe, wam powiem. Jakby w bęben ktoś kurde uderzał. Dobra, wreszcie. No wystarczy naparzać nogę. No to zjebali ten system walki. Dobra, drugi raz, trzeci, nie, trzeci raz, okej. Okay. Hmm, sorki. Runda piąta. Z kim? O, mamy Bobasa, ja na nich Bobasy mówiłem. No zobaczcie, nie dojdzie do mnie śmieć. O! Szybko wstał gnój. Zwiesił gdzieś tam się. Wstawaj, kmiocie. <laughs> No to mnie pojechał teraz. Ale dziwnie. Łapałem bekę, a ten śmieć... O, teraz mnie załatwił. Zebrał jeszcze powera. No dobra, mam jeszcze dwa... Yy, dwa pieniążki. Ale co, nie mogłem się dołączyć. Znaczy nie mogłem się przełączyć na inną postać. To dupa. To dupa, no trudno. To jest niedorobione, że nie można, nie mogę zmienić. No dobra. No i zebrał mi, kurwa, co za śmie- śmieć. Muszę unikać śmierdziela.
No wstawaj. Eee, nie trafiłem. <laughs> Fajnie to wyglądało. Jakby się zderzył, kurde, z samochodem. <laughs> Dobra, to ten. Yy, ile mi się uda dojść? Zobaczymy, jak ta gra wygląda. Ostatnie życie, nie? Szału nie ma, szału nie ma. Szósty. O, mamy panka. No, był na automacie. No i przyjebał mi skrzynką. I znowu to samo. Napierdalać z buta. I heavy metal dostaje non stop ciry. No spierdolili panowie. Zdupili. No i zobaczcie, nie ma dobijania pięciorom. Kurde, jak mi to denerwuje. A tak fajnie się dobija piętą. No. Chodź, gnoju. Jeb. Dostał. No, no. Aj. No i kurde, zależy jak się stanie. Bo jak się inaczej stanie, to dostaje mnie jakoś ten. No, dobra. A nie, jeszcze żyje. Dziwne, energia tu właśnie, kurde, cała spieprza, a jeszcze żyją. Dobra, dostał. Znowu grucz. Kurwa. Powinno się to dać wyłączyć. No co gość to jest ten? Yy, to jest ten grudge match. Na automacie było co trzy, trzy, co trzy rundy. Ma pierdole. Irytujące to jest. Czym dłużej w to gram, tym mniej mi się podoba. No gdzie uciekłeś, gnoju? No, leżeć tu. No zdychaj.
No co, nie padł? No wreszcie. No właśnie, nawet nie wiedziałem, kim jestem. Czemu tu nie jest inny ten kolor spodni, bo przecież na arcade'ach jest, różni się kolorem spodni, nie? Ten mój yy, sobowtór. Nie masz jeszcze dość. No dobra. Uuu, pusto jak w dupie. Angel, Angel. <laughs> Ale zjebali tą grę. Nie chodzi o grafikę i o wygląd, nie? Tylko chodzi o ten właśnie pieprzony system walki. No kurwa, tak zjebać. O, załatwili mnie. Nie, nie kontynuujemy, nie. Jeszcze sobie zobaczymy, jak wyglądają postacie, tylko yy, Kato i ten Bas. Idź pan, pizdu, nie wpisujesz nawet do tej gry. Shit, shit, shit. Dobra, na pierwszy ogień idzie Bas. Oczywiście się dam załatwić, nie? Żeby ten gameplay nie trwał, wiecz nie trwał wieczność. Dobra, zobaczmy, jak Bas rzuciłem gościem. Dobra, zabij mnie, zabij mnie. Wstajemy, wstajemy. Mam postacie jak na osiem bitów, to tak mówiłem, fajnie wyglądają. No, wstawaj. Chociaż moim zdaniem ten Bas był najcieńszy na automacie, nim się grało yy, trochę tak sztywno. W ogóle zresztą na Pit Fighter to yy, w ogóle te postacie sztywno się ruszały, nie? Ale wyglądały fajnie, zajebiście jak na tamten czas. No a Taj był najlepszy, nie? Taj był... Dobra, załatwił mnie. Praktycznie. No uderz mnie. Dobra. Do, dzwona dostałem w czoło. <laughs> I zobaczmy jeszcze Kato. Czasami Kato grałem na, na mm, automacie. Mamy Kato. Zobaczmy, Kato. Speed Combo Punch.
No dobra. No i to samo, no kurwa. Byś naparzał nogą, to będzie to samo wszystko. Wszystko to samo, panowie. I panie, jeśli tu są jakieś panie. Dobra, moi drodzy. Tak się prezentuje wersja yy, Pit Fightera na Master System. No nie jest dobrze, powiem wam, nie jest dobrze. Chociaż graficznie jest dobrze. Animacyjnie jest dobrze, ale reszta nie jest dobra. <laughs> I co tu? Cienk jak dupa węża. Dobra, trzymajcie się, śledźcie kanał. Do następnego. Cześć.